Wielkanoc na świecie. Wielka Brytania. W Wielkiej Brytanii organizuje się zabawę o nazwie Rolling Eggs, czyli dosłownie toczenie jajek. Uczestnicy zanoszą jajka na szczyt pagórka i wprawiają je w ruch, żeby stoczyły się na sam dół. Tradycyjnym wielkanocnym przysmakiem w Wielkiej Brytanii są pikantne drożdżowe bułki hot cross buns z rodzynkami i lukrem o smaku cytrynowym. Włochy. Na włoskim stole gości kolomba, czyli ciasto drożdżowe z bakaliami, które uformułowane jest na kształt lecącej gołębicy. We Włoszech wielkanocny poniedziałek zwany Pasquettą Włosi zazwyczaj spędzają na świeżym powietrzu. Spotykają się z rodziną i znajomymi. Australia. W Australii zająca wielkanocnego od jakiegoś czasu zastępuje wielkouch króliczy, którego gatunek narażony jest na wyginięcie. Mieszkańcy Australii mają nadzieję pomóc w ten sposób zagrożonym zwierzakom. Finlandia. W Niedzielę Palmową i Sobotę Wielkanocną mali Finowie i Finki przebierają się za czarownice. Chodzą od drzwi do drzwi, stukając w nie wierzbowymi witkami, mówiąc specjalny wierszyk,
Virvon, varvon, tuoneeks terveeks tulevaks vuodiks, vitsa sulle, palkka mulle.
którym życzą wszystkim dobrego roku. W zamian za wierzbową gałązkę dostają czekoladowe przysmaki. Niemcy. W zależności od warunków atmosferycznych w niektórych niemieckich miejscowościach na drzewach wiesza się kolorowe pisanki. W północnych Niemczech rozpala się Osterfeuer, czyli wielkanocne ognie. Hiszpania. W Hiszpanii podczas Wielkiego Tygodnia, Santa Semana, w wielu miejscach odbywają się procesje, podczas których uczestnicy mają na sobie specjalne szaty i szpiczaste kapelusze. W Niedzielę Wielkanocną rozpoczynają się wesołe przedstawienia i tańce.
Gwatemala. Jednym z najbardziej imponujących aspektów wielkanocnych są dywany, które zdobią procesyjną trasę. Dywany są wytwarzane przez mieszkańców tygodniami, a nawet miesiącami przed świętami. Powstają one z piasku, który ma za zadanie wypoziomować bruk. Następnie kładzie się na niego zebrane trociny zabarwione na odcienie żółty, czerwony, niebieski, zielony, purpurowy i czarny. Dla dekoracji i zapachu dodaje się igły sosnowe oraz kwiaty. Grecja. W Grecji jajka maluje się wyłącznie na czerwono. Jest to jedna z najstarszych wielkanocnych tradycji. Ma to związek z ukrzyżowaniem i zmartwychwstaniem Jezusa. Wybór koloru czerwonego sięga czasów wczesnych chrześcijan, którzy barwili jajka na ten kolor jako pamiątka krwi Jezusa. W Grecji Wielkanoc jest obchodzona z dużym hukiem. Co roku w Wielką Sobotę dzień zaczyna się od tradycyjnego rzutu pulą. Co to znaczy? Ludzie zrzucają z okien garnki, patelnie i inne wyroby garncarskie, rozbijając je na ulicy. Zwyczaj ten jest podpatrzony od Wenecjan, którzy również lubią wyrzucać przedmioty przez okno. I w nowy rok pozbywają się w ten sposób starych przedmiotów. Inni uważają, że rzucanie doniczek wita wiosnę, symbolizując nowe uprawy, które zostaną zebrane w nowych doniczkach. Tradycja bardzo efektowna, ale kto później to wszystko posprząta? Francja. W wielkanocny poniedziałek mieszkańcy francuskiego miasteczka Béziers tworzą na głównym placu miasta olbrzymi omlet z około piętnastu tysięcy jajek. Natomiast każda rodzina w okresie świąt wyciąga swoją największą patelnię i szykuje świąteczny rarytas, dodając ulubione dodatki i przyprawy.